Witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich widzów, oczywiście drodzy Państwo, witam oczywiście jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie po dosyć krótkim czasie, może i długim. Nie wiem, jak to trudno opisać. Oczywiście dzisiaj tematem dzisiejszego będzie, dlaczego irysy zanikają. Dlaczego na przykład na drugi rok irysy po prostu nie chcą wyjść, nie chcą po prostu wyjść, że po prostu giną, że nie chcą w ogóle zakwitnąć, ani w ogóle wyjść z ziemi. Dlaczego tak się dzieje? Oczywiście dziś na ten materiał oczywiście zapraszam. No i no cóż, zaczynamy. No oczywiście tu mamy, jak widzimy, liście, może nie to są liście, bo to oczywiście są liście piwonii, tak? Ale tu widzimy, mamy irysa brudkowatego. Inaczej to jest irys germanika. Tu mamy irysy żyłkowe. Tak się one mniej więcej prezentują. No i właśnie, jeżeli chodzi o te irysy tutaj germanika, tak? Czy tam na przykład takie, tak? I oni na przykład oczywiście giną, tak dalej. Z czego oczywiście to jest spowodowane? Z tego, że jest po prostu zmiana po prostu klimatu. Zmiana klimatu, zmiana też otoczenia. Oczywiście też jest taka krótka historia, którą mogę opowiedzieć. Oczywiście w czasach średniowiecznych irysy mniej więcej takie, jak tu mniej więcej widzimy te, czy na przykład te irysy. W czasach średniowiecznych w klasztorach irysy stosowali jako zioła. Potem był XIX wiek, irysy się pojawiały, zaczęły się jakoś takie sprzedawać za granicą, coś takiego. No i potem w XX wieku, czy potem już XXI, to już zaczęło się pojawiać w Polsce, byli sprowadzane i tak dalej. No i potem cieszyły ogrody, czy też ogrody i nasze oczywiście domy, czy też jak tu mniej więcej widzimy w wazonach też cieszyły oko, też możliwe, że też na tarasach w donicy, czy też w ogrodach, czy też w innych różnych polach. No, na przykład w polach oczywiście też była taka jakby łąka irysów, coś takiego, także też cieszyły oko, także każdy Polak mógł iść na tą łąkę, czy zerwać te irysy, żeby wykopać i po prostu sobie posadzić do ogrodu normalnie. Tak to się mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o historię irysów. No i właśnie, jeżeli chodzi o przyczynę tego, tak jak już mówiłem, zmiana klimatu, Może też to być spowodowane, że irysy zanikają dlatego, że są jakieś choroby, no na przykład rdza irysów, plamistość liści na irysach. Oczywiście jak tu mniej więcej widzimy, nie wiem jak to wam to po prostu pokazać, tak? O, tu oczywiście mamy też, jeżeli na przykład ten irys, tak? Tutaj ten pączek, tak? Tutaj oczywiście dotykam go. Jeżeli on się nie rozwinie, to znaczy, że choroba go atakuje, czyli tak zwany mączniak, jeśli nie chce się rozwinąć na tym. Też trzeba pamiętać, że trzeba obcinać liście, skracać te liście trzeba, bo inaczej w ogóle nie zakwitną i będzie taki jakby większy burz z liści irysów. Poza tym zmiana miejsca jest bardzo ważna. Nie mogą irysy być w cieniu, muszą być na słońcu, w takim jasnym miejscu na słońcu bardziej. Bo jeżeli będzie w cieniu, po prostu na drugi rok nie zakwitną. Jeżeli chodzi o ziemię i tak dalej, to musi być dosyć ziemia żyzna i tak dalej. No i też pamiętajmy, żeby irysy obficie podlewać i nawozić na przykład kompostem, czy też obornikiem granulowanym, tak? Też jest to wskazane, bo irysy oczywiście potrzebują minerałów, no i oczywiście przede wszystkim ochrony przeciw chorobom, tak? No na przykład ta plamistość, ten mączniak na tych pąkach, czy też rdze tych irysów, tak? Takie są mniej więcej choroby. Ale też pytanie, jakie są też szkodniki, tak? Mogą na przykład od dołu, tak? W ziemi, czy krety mogą obgryźć, czy też nornice, czy jakieś inne jeszcze robactwo, czy coś innego, tak? Jakieś zwierzę, czy cokolwiek może to oczywiście też spowodować, że irys może na drugi rok nie zakwitnąć, jeśli oczywiście czy zwierzęta, czy jakieś robactwo, czy coś uszkodzą te korzenie w ziemi, które są te irysy wsadzone, to już na drugi rok po prostu nie zakwitną. To już po prostu na drugi rok nie zakwitną i tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej, jeżeli chodzi o irysy. Oczywiście przepraszam bardzo za ten krzyk, ale no niestety tutaj oczywiście nie jestem niestety sam, bo jest oczywiście okno otwarte i to są niestety sąsiedzi. To, tak to już wygląda, jeżeli chodzi o cichość w domu, czy też w budynku, ale w ogrodzie jest zupełnie inaczej, niestety jest bardziej ciszej.
Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o irysy. Oczywiście pamiętajmy, że możemy zmienić miejsce z cienia na słoneczne irysy. Wtedy mamy pewność, że mogą irysy na drugi rok zakwitnąć i mamy pewność. Pamiętajmy też o ochronie kwiatów czy też liści. Obcinajmy te liście irysów jak najwięcej, skracajmy te liście. To jest dobry też powód, żeby po prostu nie zanikły te irysy i tak dalej. No i oczywiście też dbajmy też o ochronę tych irysów, żeby po prostu nie wciągały żadne choroby, czy jakieś robactwo, czy cokolwiek innego, jakaś zwierzyna, czy cokolwiek, żeby to jakoś po prostu ochronić. Też oczywiście na choroby jest coś takiego jak Polyversum. Oczywiście zapraszam do takiego filmiku na YouTube, na moim kanale Porady Ogrodowe Flowers. Tam dowiecie się więcej na temat tej prezentacji, którą napisałem i wstawiłem na YouTube'a. No oczywiście to jest Polyversum, tak? Tam jest oczywiście głównie o ochronie kwiatów, o ochronie przeciw różnymi wszystkimi chorobami. Także ja tam oczywiście zapraszam i odsyłam do dalszego podsumowania, tak? Tego nawozu Polyversum, bo jest dobre do praktycznie ochrony tych roślin ozdobnych, czy też krzewów, czy też owocowych jakichś drzewek, czy po prostu cokolwiek, tak? No. I tyle praktycznie, jeżeli chodzi o irysy. Także pamiętajmy, żeby dbać o nie jak najlepiej. Nie przesadzamy oczywiście w cieniu. Chrońmy też przed chorobami. Zabezpieczajmy je też przed chorobami i chrońmy je. I pamiętajmy, że po przesadzeniu na jasne miejsce, bardzo jasne miejsce, pamiętajmy, że trzeba obficie podlewać. A jeżeli chodzi o to, żeby po prostu całkowicie robactwo czy jakieś inne zwierzyństwo nie dostało się do irysów czy też do ich korzeni, to oczywiście to będzie oddzielny materiał, niedługo się myślę, że się pojawi. Także ja już oczywiście z tego miejsca zapraszam na drugi materiał, w którym opowiem, jak zwalczyć te szkodniki, że niby te szkodniki się dostawają do korzeni tych irysów i mniej więcej atakują to. No i wtedy jest oczywiście powód, że po prostu przez to na drugi rok nie zakwitną te irysy i po prostu oni znikają, tak, te irysy. Także tyle z mojej strony, a ja oczywiście niedługo się myślę, że się materiał o tak zwanym tępieniu robactwa, czy też dlaczego nie chcą kwitnąć, to myślę, że się wkrótce materiał się pojawi. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę, no i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.